Wyjątkowy wieczór, wyjątkowe emocje za nami, certyfikaty Polskiej Organizacji Turystycznej rozdane. Zastanawiam się, w jaki sposób te wyróżnienia przekładają się na rozwój poszczególnych regionów, w których znajdują się te nagrodzone produkty turystyczne, atrakcje.
No, przekładając się w znaczący sposób, chociażby sam fakt, że to już 21. edycja certyfikatów Polskiej Organizacji Turystycznej pokazuje, że ten konkurs nie tylko dojrzał, ale już rozwinął się i jest to tak naprawdę najważniejsza nagroda, najważniejszy konkurs w obszarze produktu turystycznego. Dla Polskiej Organizacji Turystycznej produkt turystyczny jest niezwykle istotny, bo my odpowiadamy za promocję naszego pięknego kraju na świecie, ale bez konkretnych miejsc, wydarzeń, a więc tak naprawdę tego, czym chcemy zainteresować turystę i krajowego, i zagranicznego, ta promocja byłaby niemożliwa.
Jak ma się nasza polska turystyka? Mówię o tych zagranicznych, przypływających, mam wrażenie, chyba coraz liczniej do nas osobach, które chcą poznać Polskę.
Polska ma bardzo ciekawy wizerunek. My jesteśmy w tej dobrej pozycji, jeżeli chodzi o kraje europejskie, że jesteśmy tym krajem, to może dla Polaków będzie zdziwienie, ale nadal nieodkrytym. Krajem bardzo ciekawym, krajem, do którego większość świata chce przyjechać. I my jako Narodowa Organizacja Turystyczna staramy się tą chęć wykorzystać, zapraszając poprzez właśnie pokazywanie nie tylko wspaniałych miejsc, ale również ludzi, wydarzeń, bo w tej chwili właśnie tego typu działania dają najlepsze efekty.
Jakie wyzwania stoją przed polską branżą turystyczną w 2025 roku?
No jeżeli chodzi o wyzwania dla polskiej branży turystycznej w 2025 i w kolejnych, no można powiedzieć, że jest to permanentna zmiana, do której wszyscy musimy się dostosować. Oczywiście sytuacja geopolityczna będzie tutaj stanowiła bardzo istotny element, który odgrywa i będzie odgrywał rolę przy planowaniu działań związanych z turystyką. Do konfliktu za naszą wschodnią granicą można powiedzieć, że my się już przyzwyczailiśmy, ale dla organizatorów wyjazdów grupowych z dalekich rynków nadal jest to problem. Nadal widzą nie tylko wojnę na Ukrainie, czy w Ukrainie, ale również wojnę w Europie. W związku z tym dla nas, dla Narodowej Organizacji Turystycznej, dla naszych ośrodków zagranicznych jest to dodatkowe wyzwanie, dodatkowy temat, jak spowodować, aby przekonać tych, którzy jeszcze są nieprzekonani, że tutaj warto przyjechać, że są wspaniałe miejsca, genialne obiekty, wspaniała infrastruktura, zarówno hotelowa, jak i drogowa, ale przede wszystkim, że jest u nas bardzo bezpiecznie.
O to też miałam zapytać, o to bezpieczeństwo, ponieważ różni obcokrajowcy, z którymi miałam okazję rozmawiać, i jednoznacznie wskazują tę cechę jako wielki, wielki atut Polski. Właśnie to bezpieczeństwo. I mam wrażenie, że Coraz więcej też obcokrajowców zamieszkuje w Polsce, poszukuje pracy w tych dużych miastach najczęściej właśnie ze względu na bezpieczeństwo, co jest, mam wrażenie, bardzo ciekawą tendencją.
Jak najbardziej Polska zaczyna, czy już tak naprawdę ma taki, można powiedzieć, że przyczepiony znaczek bezpiecznej destynacji. To dla turystyki jest szalenie istotna rzecz, bo podstawową rzeczą decydującą o wyjeździe jest właśnie temat bezpieczeństwa. Żaden turysta, czy podróżujący samodzielnie, a tym bardziej, nie wiem, z rodziną, czy organizujący wyjazd dla swoich współpracowników z firmy, nie pojedzie do miejsca, w którym nie będzie pewien, że bezpiecznie będą mogli spędzić czas przy okazji realizacji tych swoich zadań, czy służbowych, czy wyjazdu krajoznawczego, rodzinnego. Dlatego też ten aspekt my w swoich działaniach podnosimy i powiem zupełnie szczerze, tym wygrywamy wśród naszej konkurencji, a więc państw Europy Zachodniej.